Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony mnożeniu ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne. Pierwsze przykłady. Co jest ważne, zanim zaczniemy te pierwsze przykłady? Jeżeli mamy dodawanie i odejmowanie ułamków dziesiętnych, to musi być zawsze tyle samo miejsc po przecinku i do tego sprowadzamy. Tutaj nie musimy tego mieć. Tutaj wykonujemy mnożenie, to co możemy, mnożymy. Na razie mnożymy w pamięci, bo są to małe liczby, łatwe przykłady, a później będziemy już wykonywać te mnożenie sposobem pisemnym. To teraz tak, 6 razy 4 to 24 i tutaj jak jest mnożenie, to ja zliczam. Jest jedno miejsce po przecinku, tu nie ma miejsca po przecinku, więc łącznie mam jedno miejsce po przecinku, a więc od tyłu stawiam jeden brzuszek i przecinek, więc wynik 6 razy 4 dziesiąte to jest 2,4. Następnie 3 razy 7 wykonuję, 3 razy 7 to 21. I tak samo, tu jest jedno miejsce po przecinku, tu nie ma, więc łącznie jest jedno miejsce po przecinku, a więc tu jedno miejsce po przecinku, przecinek. Czyli wynik 3 razy 7 dziesiątych to jest 2,1. 5 dziesiątych razy 8, więc wykonuję 5 razy 8 to 40. Tutaj jest jedno miejsce po przecinku, tu nie ma żadnego, więc jedno miejsce po przecinku, przecinek, a więc 5 dziesiątych razy 8 to są 4 całe. 4,0, czyli 4 całe. Kolejne 3 razy i tu wykonuję sobie 3 razy 25. 3 razy 25 to jest 75. To są dosyć łatwe przykłady, można je wykonywać w pamięci. I teraz tak, tu jest jedno miejsce po przecinku, więc tu jedno miejsce po przecinku, przecinek. Kolejne 2 razy 14, czyli 2 razy 14 to jest 28, a więc 2 razy 1,4, to tu mam jedno miejsce po przecinku, więc tu też przecinek. 2 razy 1,4 to jest 2,8. 31 razy 5 to jest 155, bo 30 razy 5 to 15, 1 razy 5 to 5. Teraz zliczam. Tu jedno miejsce po przecinku, więc tu jedno miejsce po przecinku, przecinek. A więc 3,1 razy 5 całych to jest 15,5. Na kolejnej stronie będziemy mieć już przykłady trudniejsze, które będziemy wykonywać pisemnie. I oto mamy trzy troszkę trudniejsze przykłady. I tak jak mówiłam, te przykłady będziemy wykonywać pisemnie. 3,12 razy 9. Więc zapisuję tak, 3,12 razy 9 i wykonuję. 9 razy 2 to jest 18. 8 i 1 dalej.
Tutaj musicie sobie przypomnieć mnożenie sposobem pisemnym i to jest osobny odcinek, który także znajdziecie u mnie na kanale. Teraz 9 razy 1 to jest 9 plus 1, czyli 10. 10. 9 razy 3 to jest 27 i 1 u góry, czyli 28. No i teraz co robię? To samo, co na poprzedniej stronie. Zliczam miejsca po przecinku. Tu były dwa miejsca po przecinku, tu nie ma, czyli łącznie 2. Raz, dwa, przecinek. A więc mój wynik to 28 i 8 setnych. Kolejny przykład. 12 całych i 3 setne razy 11. Już mnożymy przez liczbę dwucyfrową i mam tak, 1 razy 3 to 3, 1 razy 0, 0, 1 razy 2, 2, 1 razy 1, 1. Teraz mnożę przez kolejną jedynkę. 1 razy 3 to 3 i teraz tak pamiętamy, że piszę tu. 1 razy 0, 0, 1 razy 2, 2, 1 razy 1, 1. Wszystko dodaję. No i mam 3, 3, tu jest razem 2, 3 i 1. I teraz co robię? Znowu zliczam miejsca po przecinku. 1, 2, 2 miejsca po przecinku, a więc tu też raz, dwa, przecinek w tym miejscu, czyli mój wynik tego mnożenia to jest 132 i 33 setne. Ostatni przykład w tym odcinku to 13 całych i 48 setnych razy 50. 50 mogę zrobić tak. Wyrzucę to 0 z tyłu. Taki przykład też macie w mnożeniu pisemnym, w przykładach pisemnych na moim YouTubie i mnożę. 8 razy 5 to jest 40, 40. Tu 5 razy 4 to jest 20 i 4, czyli 24. 5 razy 3 to jest 15 i 2 to 17. 5 razy 1 to jest 5 i 1 to 6. To 0 tu wpisuję i teraz liczę miejsca po przecinku 1, 2. Tutaj muszę brać pod uwagę całą liczbę, czyli te 0 też. I mam jedno miejsce, drugie przecinek, a więc mój wynik to 674 i tak mogę to zostawić. Mogę wpisać dwa zera z tyłu, nie jest to błąd, ale bardziej estetycznie jest bez tych dwóch zer. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że mnożenie ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne nie sprawi Wam większego problemu. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.